Nazywam się Przemysław Wideł, zajmuję się rysunkiem, ilustracją, komiksem, eksperymentuję z filmem, animacją, a z przyjemnością ubieram się w strój kuratora. Myślę, że moje działania można byłoby określić mechaniką kolażu, zarówno tego zupełnie płaskiego, jak i z podobnych technik, z podobnych koncepcji korzystam sobie w działaniach przestrzennych. Na co dzień pracuję na Akademii Sztuk Pięknych. Do projektu wybrałem sobie tematy Muzeum Manggha i Wawel. W momencie, kiedy zastanawiałem się, w jaki sposób można byłoby zmierzyć się z tym zadaniem, przypomniały mi się koncepcje historyków sztuki mówiące, że konkretny rodzaj obrazowania może pojawić się tylko w jednym miejscu i w jednym czasie. Postanowiłem trochę zabawić się z tą koncepcją, więc wyobraziłem sobie, co mogłoby się wydarzyć, gdyby młody adept drzeworytu przeniósł się nagle z rzeczywistości historycznego Edo, trafił do współczesnego Krakowa i właśnie miał sportretować, zmierzyć się z tymi przestrzeniami. Oczywiście dużą inspiracją były dla mnie kanoniczne, rozpoznawalne prace Hokusaia, więc cały ten projekt ma dodatkowo pewien rodzaj działania, które można określić by trawestacją. W kartuszach, w tych pracach umieszczam czasem bardziej zabawne, czasem bardziej poważne teksty, które dodatkowo jeszcze myślę, że mogą trochę przybliżyć rzeczywistość polską ludziom, którzy w kraju kwitnącej wiśni będą mieli okazję spotkać się z tymi pracami. Prace zostały wykonane techniką mieszaną. Najpierw wykonywałem rysunek na papierze, który potem skanowany zostaje podmalowany w komputerze i poddany dalszej obróbce. To technika, z której ostatnio chętnie korzystam, między innymi w cyklu Absence, który również mocno inspirowany jest rzeczywistością, wizualnością japońskiego drzeworytu. To chyba tyle, co mogę powiedzieć na temat tego projektu. Oczywiście zapraszam do oglądania prac, wczytywania się w te teksty, które towarzyszą ilustracjom. Dziękuję.